Wyciekły szczegóły ślubu Roksany i Kevinem. Uroczystość organizuje im milionerka. Roksana Węgiel i Kevin Mglej długo ukrywali przed fanami radosne wiadomości, ale teraz wiadomo, że są już po ślubie cywilnym. W organizacji uroczystości, jak i kolejnych imprez pomaga im znana milionerka. Oto szczegóły przygotowań. Roksana Węgiel i Kevin Mglej są po ślubie. Pierwsze doniesienia o sformalizowaniu związku przez piosenkarkę i producenta muzycznego pojawiły się już w kwietniu, kiedy to w Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej zostały zmienione dane osobowe Roxy w związku z jej firmą. Mogliśmy wtedy zobaczyć przy jej nazwisku Węgiel Mglej. W tamtym czasie artystka występowała w Tańcu z Gwiazdami i wszystko wskazywało na to, że wraz z partnerem weźmie ślub dopiero po finale programu. W maju do mediów społecznościowych trafiło romantyczne zdjęcie pary, a Roksana Węgiel zaczęła nazywać Kevinem mężem. Podczas konferencji prasowej w związku z Polsat Hit Festival 2024 z dumą prezentowała pierścionek zaręczynowy i obrączkę. Teraz wszystko jest już jasne. Zakochani są po ślubie cywilnym i szykują się do kościelnej ceremonii. Przyspieszenie przygotowań nie było przypadkowe. Milionerka pomaga Roksanie Węgiel i Kevinowi Mglejowi wyprawić wesele. Parze zależało, by do ślubu cywilnego doszło jak najszybciej ze względu na poważnie chorą babcię Kevinem Mgleja. Uczestnictwo na ich ślubie było dla seniorki bardzo ważne. W przyspieszeniu terminów urzędowych pomogła była gwiazda Polsatu, Izabela Janachowska. To ona zajmuje się także organizacją wesela i kościelnej uroczystości Roksany Węgiel. Żona milionera Krzysztofa Jabłońskiego od lat z powodzeniem prowadzi swój ślubny biznes. Iza pomaga w organizacji wesela i ślubu kościelnego, ale pomagała też w szybkim ogarnięciu ślubu cywilnego, który odbył się na początku roku. Wykorzystała swoje znajomości jako ekspertka ślubna i pomogła w przyspieszeniu terminu ceremonii w urzędzie pod Warszawą.
Wszystko po to, żeby umierająca babcia Kevinem, Barbara, mogła jeszcze przeżyć takie wzruszenie, wyznaje informator Super Expressu. Zakochani nie rezygnują z ceremonii kościelnej i wesela, do którego ma dojść w sierpniu. Wiadomo jednak, że Roksana Węgiel i Kevin Mglej chcą, by w tym dniu uniknąć ciekawskiego wzroku paparazzi. Przyjęcie odbędzie się z dala od Warszawy. Według informatora tabloidu zakochani wybrali okolice Jasła, z których pochodzi młoda artystka. Ten dzień chcemy świętować w swoim towarzystwie, nie chcemy żadnych mediów z zewnątrz. Także po prostu zostawiamy to dla siebie i nie będę mówić, co jest w planach, jak chcę, żeby to wyglądało, bo to już są naprawdę takie bardzo prywatne informacje, które zostawiam na ten dzień, powiedziała w rozmowie ze Światem Gwiazd. Roksana Węgiel i Kevin Mglej, związek. Para poznała się podczas pracy nad jednym z albumów piosenkarki 13 + 5. Początkowo znajomość była czysto zawodowa, ale szybko okazało się, że łączą ich silne uczucia. Długo ukrywali przed światem swój związek. W pierwszym dniu 2023 roku Roksana Węgiel zamieściła w mediach społecznościowych wymowne zdjęcie, które wskazywało, że nie jest singielką. Niedługo później ujawniła, że serce skradł jej właśnie Kevin Mglej. Ich relacja potoczyła się ekspresowo, a jeszcze w tym samym roku powiadomili o zaręczynach. Partner piosenkarki wspiera ją w karierze, a nawet wraz z nią zatańczył ogniste tango na parkiecie Tańca z Gwiazdami. Nie brak między nimi oddania, a teraz zakochani szykują się do ceremonii, która ma połączyć ich na zawsze.